Tarchomin, Tarchomin.
Możemy nagrać, jak idziemy do masztu pięć G.
Idziemy do masztu pięć G.
Wypiłbym, wypiłbym piwo, ale... Ale nie mam osiemnastu lat.
Pojebana sprawa, też bym wypił piwo. Tu idzie prawdziwy fan Taco Hemingway.
Hehe.
On słucha Taco Hemingway. Powiedz coś o Taco Hemingway.
Jestem zawiedzony z powodu... Z powodu tego, że ta osoba istnieje w ogóle. I... I nie chce mi się żyć, dlatego że jestem jego fanem. Bo słuchają go same alternatywki.
Ciekawostka, każdy fan Taco Hemingwaya to jest N P C.
Oni nie istnieją, oni nie istnieją.
Oni nie istnieją. Kurwa. W ogóle każdy typowy Białołęka moment, jak człowiek chce przejść przez chodnik, to go zablokują.
No nie mam jak przejść, nie mam jak przejść, nie mam jak przejść.
No i chuj, no trzeba, trzeba się przyciskać. O kurwa. A oto jakieś magiczne wiaderko z dżemem truskawkowym. Kurwa, zostaw to.
Patrz, idealne? Kurde, gdyby nie ten A P, to to by było idealne, nie? Zobacz. Perfekcyjnie.
E, kolejna anomalia na Białołęce. Tramwaje na Białołęce nawet nie wiedzą, gdzie się znajdują i dostają z, po prostu pierdolca. Gdzie jesteś? Gdzie my jesteśmy, powiedz nam. Co to, co to jest za, co to jest za lokacja?
Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, gdzie jesteśmy, nie wiem.
Co to za lokacja? Ja pierdolę. Idziemy teraz do masztu pięć G. Bardzo dziwne miejsce.
Siemaneczko widzowie, dzisiaj idziemy do masztu pięć G, który jest ym, ozdobą białołęckiej metropolii oraz ozdobą białołęckiego piękna. Idziemy sobie tutaj z Brunem.
Ale czekajcie, czekajcie. Powodem, dla którego ten maszt pięć G leży, a nie stoi, jest dlatego, że ludzie na Białołęce boją się tej technologii. Taka jest prawda.
Ludzie na Białołęce nie są gotowi na takie rzeczy, widzowie. O, piesek.
O, dobra, ale fajnie. Dobra, teraz wchodzimy na typowe rejony białołęckie.
Na pole.
To jest, to jest jak coś, to jesteśmy mniej więcej w centrum Białołęki. Tak, wy...
My jesteśmy przyzwyczajeni do takich rzeczy, no po prostu.
tak wygląda centrum Białołęki. Tutaj są chaszcze takie.
Ale zaskoczenie jest takie, że w te wakacje nie złapałem ani jednego kleszcza.
Na Białołęce kleszczów nie ma, oni nie chcą tutaj żyć. Nawet kleszcze nie chcą tutaj żyć, taka prawda.
Ogólnie to jesteśmy teraz ym, w typowym domu na Białołęce, który jest bardzo dobrze wyposażony, więc chodźcie, chodźcie ze mną, pokażę wam, ym, jakie jest tutaj wyposażenie. Mamy tutaj piękny, piękny dywan i piękną kłodę, która służy do trzymania wódki. Mamy kolejny dywan, energetyki, butelki po piwie. To jest, proszę Państwa, proszę zobaczyć, to jest piękna elewacja, białołęcki styl.
A to, to są wywietrzniki te w ścianach, te dziury?
Tak, oczywiście.
Czyli bardzo dobra wentylacja.
Po co, po, po co inwestować w okna, skoro są wywietrzniki tutaj?
Wentylacja dobra musi być w mieszkaniu.
Są. Chodźcie tutaj.
Tutaj chodźcie widzowie z, razem ze mną. Wejdziemy sobie do środka, wejdziemy sobie do środka. I tutaj mamy tak. Mamy tu y, jedno łóżko. Jed, mamy tutaj, proszę Państwa, y, jedno łóżko. Mamy tutaj drugie łóżko, takie, takie w stylu indyjskim, dlatego że tutaj są piękne pręty. Mamy fotel samochodowy, tutaj można...
To jest najnowszy, to jest z tego co mi wiadomo, jest najnowszy fotel z najnowszej kolekcji Balenciaga. Kosztował około siedemnastu tysięcy.
Balenciaga X Lamborghini, czyli jak to jest fotel samochodowy, to znaczy, że można tutaj wjechać samochodem, widzowie.
siedemnaście tysięcy kosztował. Tutaj, tutaj jest wjazd do garażu, jakby ktoś się pytał.
Tak, tu jest.
W każdym razie chciałem jeszcze wam pokazać, jak bardzo ładnie tapety na, Bia- na Białołęce bardzo ładne tapety są w mieszkaniach, powiem wam. Naprawdę mi się podobają. O, jest okno.
Idziemy dalej. Idziemy dalej.
Jest kominek nawet.
Idziemy do kuchni.
Kurwa ty, coś zaparzy.
Pachnie tutaj, pachnie tutaj ym, jedzeniem.
Światła nie ma.
Jedzeniem tutaj pachnie. Mamy tutaj, mamy tutaj płytę indukcyjną.
No jak to w kuchni, nie?
Tu mamy, tu mamy szafkę. I mamy, proszę Państwa, różne napoje, aż po Coca-Coli, aż po polską pyszną wódkę.
A ten fotel tutaj, co leży, co ledwo się wtapia?
To jest płyta indukcyjna.
A, okej, dobrze. To takie, to jest taka nowo, to jest now, takie nowoczesne, okej, dobrze, nowoczesne mieszkanie.
To jest na środku, bo tu jest taka, to jest taka wysepka, wiesz. Tutaj widzę, że...
O, tutaj piękny widok z drzwi na jakieś dziwne osiedle, nie, to, to już nie jest biał, to nie wygląda jak Białołęka.
No i powiedzcie widzowie, że... No i powiedzcie widzowie, że nie chcecie tutaj mieszkać. Przecież każdy by chciał tutaj mieszkać. No zobaczcie na te piękne widoki.
I wiesz, ile ten dom kosztuje? Ten, cała ta elewacja łącznie z tym garażem?
Ten, ten dom kosztuje dwanaście tysięcy za metr kwadratowy.
Tak? dwanaście tysięcy. Także jeżeli ktoś szuka dobrego domu na Białołęce, to polecam to miejsce.
Ej widzowie, ogólnie jak tutaj już wychodziliśmy z tego domu, to zobaczyłem fotel gamingowy. Tutaj są drużyny e-sportowe w tym domu, to dlatego nikt tutaj nie mieszka, żeby drużyny e-sportowe tutaj wchodziły, żeby grały w C S A, FIFA i Fortnite'a. Więc ogólnie y, będziemy im kibicować. Y,
Ty, to może w piwnicy jakiś komputer gratis.
ta.
Ta jest? No to czekajcie, to schodzę do niego.
Okrągły monitor, zobacz.
O, tam jest piękny składzik.
Nie, tam jest zbyt ciemno.
Tam jest zbyt ciemno, tam nic nie widać. Świateł nie ma jeszcze zamontowanych.
Palu.
Tutaj zawsze macie dodatkowe źródło światła, tuż, tuż pod domem, jak chcecie sobie rozpalić ładnie. Jak widzicie. Piękny dom poza tym, widzowie, docieramy do masztu pięć G, jak widzicie. Jest tutaj bardzo niebezpieczny poziom radiacji, jest za wysoki dla typowego członka Białołęki. My jesteśmy na szczęście odporni na takie rzeczy, bo my jesteśmy, jesteśmy największymi koksami na Białołęce, ale to miejsce jest naprawdę niebezpieczne.
Ło, kurde.
Jeżeli jesteście na Białołęce, nie chodźcie tu, bo śmierć na was czeka.
Daj, ja se...
Nawet jest kurwa królewskie. Czyli legioniści tu byli. Mhm.
Ogólnie widzowie, pewnie sobie myślicie, czemu ja siedzę na jakiejś rurze, ale a, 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 to nie jest żadna rura, to jest, to jest, nie uwierzycie, to jest maszt pięć G, leżący maszt pięć G.
Do którego właśnie przychodziliśmy. To jest to legendarne miejsce. Tutaj można sobie wypić piwko, ym, zapalić papierosa bez konsekwencji oraz nabrać jakichś radioaktywnych rzeczy. Tam jest, tam jest ym, rzecz do rozbijania butelek po piwie.
To jest chyba antena, wiesz?
To jest rzecz do rozbijania, do rozbijania butelek po piwie.
Ale stara, stara antena w tym sensie.
To jest rzecz do rozbijania butelek po piwie.
Ogólnie e, wiele ludzi się zastanawia, czemu na Białołęce wszyscy, którzy chodzą, nie są z Białołęki, łapią tyle kleszczy. Bo nie są z Białołęki, kurwa. Jak jesteś białołęczaninem, czy jakoś tak, to jesteś odporny na kleszcze, na wszystko. To ty jesteś, kurwa, tu królem lasu, nie te kleszcze jebane.
Halo? Gdzie jestem? No na Białołęce jestem. Na Białołęce jestem. Dobra, ogólnie to widzowie, wiecie co jest najgorsze w byciu sławnym tiktokerem na Białołęce? To, że totalnie nie możesz się przejść nawet do żadnego zwykłego masztu pięć G, dlatego że jakieś zwierzęta cię zaczepiają i mówią, e, tiktoker, chodź tutaj, tiktoker, chodź tutaj. I nie mogę po prostu mieć własnego życia na Białołęce, nie mogę sobie pochodzić tak jak, tak jak dwa lata temu, dlatego że nagrywam na TikToku.
Typowy białołęczanin. Tak, tak chodzą ludzie z Białołęki. Jak najłatwiej poznać człowieka, który mieszka na Białołęce. Chodzi totalnie, kurwa, jak szef, nogi się zawijają. Pojebana akcja. Chcesz coś powiedzieć, panie z Białołęki? Kurwa, się zajebałem słów.
Ogólnie widzowie, to jest typowe targowisko na Białołęce. Mamy tutaj rzeczy na sprzedaż. Y, oczywiście ym, nie jest to strzeżone, dlatego że obywatele Białołęki to dobrzy ludzie, którzy nie kradną. Więc mamy tutaj tak, mamy tutaj jakieś szafki, mamy łóżko, mamy choinkę, bo, bo Białołęka ogólnie wyprzedza wszystkich i y, już jest przygotowana na sezon świąteczny. Mamy...
Nawet znajdziesz coś dla dzieci.
Widzowie, ogólnie poświęcamy się dla was, żeby zrobić dobry kontencik. Tutaj jest, proszę państwa, dzika róża i trzeba przez nią przejść, żeby przejść na tą budowę. To akta Białołęka.
Ogólnie tramwaje na Białołęce to jest niesamowita rzecz, ponieważ, kurwa, ich połączenia są niesamowite. Nigdzie w Warszawie nie znajdziecie takich dobrych połączeń, jak są na Białołęce.
Zobaczcie widzowie, jakie to jest piękne.
Kurwa, tramwaje. Jak widzicie państwo, to jest kolejna barykada na Białołęce. Eee, no nie, nie rozumiem tego. Blokują po prostu mieszczan. Mieszczanie nie wiedzą, co robić. Nie ma przejścia w ogóle. Jak widzicie, on jest odcięty, on musi tam zostać. Nie wie, co może zrobić. Tak, widzicie, tak miasto traktuje ludzi z Białołęki.
To jest miejsce, Ta ściana to jest miejsce, w której tramwaj jadący po tych torach, tam jedzie tramwaj, tramwaj jadący po tych torach, żeby, żeby się przez przypadek nie wykoleił i żeby nie wjechał tam na tą budowę, żeby potem nie wjechał na tą dużą ulicę, więc Białołęka to są po prostu geniusze, geniusze budowy, nie?
No, zaraz zobaczymy.
Geniusze wszystkich inwestycji i po prostu to są, to jest majster.
Widzicie Państwo, to jest typowa ławka na Białołęce, zbudowana genialną metodą, bardzo zresztą prostą. Dwa pustaki oraz barierka. I pewnych ludzie z Warszawy myślą, kurwa, co to za ławka? Ławki, drewno, beton. Ale sami Państwo zobaczcie, to jest niziutko, bardzo nogi odpoczywają, jest fajna, jest giętka. Nie ma, że usiądzie menel i się połamie. Nie ma, że ktoś przyjdzie jakiś ten. No zobaczcie sami Państwo, jakie to jest wytrzymałe. Wszystko z tym jest w porządku. A gdzie w Warszawie takich znajdziecie? Nie ma, tylko na Białołęce, ponieważ Białołęka to jest to.
Siemaneczko widzowie, tutaj zobaczcie, znaleźliśmy wejście. To jest po prostu tajny kod, który znają tylko obywatele Białołęki. Zobaczcie. Dziękuję za uwagę.
Wiecie, jeżeli widzieliście gdzieś w internecie jakieś zdjęcia z NASA, że nowe zdjęcia wykonane na Marsie. Te zdjęcia zostały wykonane właśnie w tym miejscu, tu na Białołęce, tutaj NASA wykonywała zdjęcia marsjańskie. Te wszystkie zdjęcia, które widzieliście, zostały wykonane na naszej ukochanej Białołęce. Taka prawda. Widzicie, e, może wiecie czy nie, ale Warszawa kupiła bardzo dużo nowych tramwajów. I pierwsze miejsce, gdzie te nowe tramwaje były, było oczywiście na Białołęce. To jest po prostu yy, wiadome, że Białołęka jest najważniejszą dzielnicą Warszawy, że jest najlepsza. Tutaj macie na to dowód. Najnowszy tramwaj za ogromne pieniądze. Skąd? Pierwsze miejsce, gdzie? Białołęka. To jest kurwa to, Białołęka. To by było dzisiaj na tyle z Białołęki. Jak widzicie, te same problemy dalej będą na Białołęce. Tych najle- najgorszych rzeczy nie zmienicie. Ale poza tym kochamy Białołękę. Pamiętajcie, Białołęka to jest to. Do jutra. Jak widzicie, na Białołęce są nawet przystanki, które no mówią same za siebie, tu nic nie ma. O kurwa, nowy tramwaj.